W tej chwili myśmy wystąpili jako powiat, też koordynując wystąpienia tych wszystkich gmin do województwa. No, zrobiliśmy dzisiaj taki kosztorys, który został przesłany do pani wojewody. To jest 4 miliony 700, prawie 4 miliony 800. No zobaczymy. Podejrzewam, że taka kwota nie jest możliwa do uzyskania. Pani wojewoda na pewno będzie wymagała udziału własnego jeszcze samorządów. No zobaczymy. Z tym, że ta kwota 4 miliony, prawie że 800, to liczona jest do opylania jakby tych owadów przy pomocy samolotów, więc stawka jest wysoka, bo to jest około 350 zł od hektara. Natomiast no, miasto płaciło zdecydowanie mniej, no bo oni samochodami z ziemi, no to wiem, że dużo, dużo taniej to wychodzi.
W tym kosztorysie jaki obszar jest brany pod uwagę, jakby w tych obliczeniach? Cały teren powiatu mieleckiego, czy jakieś gminy?
Każda gmina tam składała zapotrzebowanie, więc jest to grubo powyżej 10 tysięcy hektarów.
Mhm.
No, także to jest.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pięknie.